Walki gali Polsat Boxing Night. Waga umowna sześćdziesiąt trzy kilogramy. Walka na dystansie dziesięć rund. Narożnik niebieski Michał Syrowatka, A G Promotion i D W Boxing Group versus narożnik czerwony Michał Chudecki, Konspol Babylon Promotion.
sześćdziesiąt dwa kilogramy dziewięćset pięćdziesiąt gramów waży Michał Syrowatka, więc mieści się w tym limicie umówionym sześćdziesięciu trzech kilogramów. sześćdziesiąt dwa dziewięćset pięćdziesiąt i poprosimy na wagę Michała Chudeckiego. Obaj niepokonani, obaj głodni. Chudecki dziesięć zwycięstw, zero porażek, jeden remis. Syrowatka dziesięć wygranych. sześćdziesiąt dwa kilogramy dziewięćset gram. sześćdziesiąt dwa kilogramy dziewięćset gram waży Michał Chudecki, Konspol Babylon Promotion. Bardzo proszę, Michał dwóch. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę fascynujący pojedynek, pokaz boksu. Pozycja bokserska. I poprosimy twarzą w twarz. Syrowatka czy Chudecki? Kto będzie miał pierwszą porażkę na koncie? A może będzie remis? Obaj mają swój plan. sześćdziesiąt trzy kilogramy, dziesięć rund. To starcie bezpośrednio poprzedzi walkę Tomasza Adamka z Arturem Szpilką. Syrowatka kontra Chudecki. Dziękuję. Dziękuję bardzo.